Cześć, siemano. Nagrywamy dzisiaj MSP. Stworzymy sobie nowe konto. Chyba. Nie, dobra. Zalogujemy się na moje konto. O Boże. Czekaj. Gdzie VIP? VIP K. VIP. VIPa. Nie wiem. Tak lubię chorować. Wiktoria. Hello. I teraz ja sobie wpiszę hasło i tak już wpisałam hasło i już się zalogowujemy. Ja mam nowy look. A dlaczego to? Bo pojutrze będzie, czy nie pojutrze, tylko dzisiaj jest, dzisiaj już jest chyba, jaki dzisiaj dzień? Dzisiaj już jest środa. W piątek są walentynki, a ja już się ubrałam. Ale będziemy tworzyli nowe looki. Jeszcze więcej. O, mój brat tutaj chce ze mną nagrywać, to mu pozwalam. Chodź. Chodź tu. Oj, Wojtuś. Oj, tak na mnie wchodzi zawsze. Dobra. Okej. Oj. Dobra. Sobie jakiegoś looka jeszcze zrobiłam na walentyneczki. Ale mamy tylko kilka różowych rzeczy, ale kupimy więcej jeszcze różowych rzeczy. Ale takich podróżowych bardziej. Mój brat mi się nie podoba. Mój brat to jest chłopak, jak coś. Boże, się Wojtuś. Zaczekaj. Dobrze, już jesteśmy. I może jakąś sukieneczkę na walentyneczki. Nawet taką. Ale różową. O to może być.
Czekaj. Okej, jestem. I szukamy dalej, bo sprawdziłam tamtą, ale tamta nie. Nie, w ogóle nie. Ta jest też przepiękna. To jest mła. Poszukamy jeszcze. No ale to bardzo ładnie pasuje. Chyba, że wezmę o tą. Ta jest bardzo ładna na walentynki. Nie, dobra, do róży nie pasuje ona. Okej, szukamy. O, słodko, ale nie. O, nie, wracamy do tamtej. Tamta była najpiękniejsza i będzie najpiękniejsza. Bo zabłyśnie. Chyba, czekajcie. Chyba, że ta. Wow, to też jest piękne. Dobra, to kupimy tą. I kupimy jeszcze tą. Dobra, spoko. Już. Dobra, czekajcie. Dobrze, już jesteśmy w przebieralni. Przebieramy się bardziej tak na walentynki. To czy to? To czy to? Mam taką samą tu. Fajnie. Czy w ogóle to? Nie wiem, chyba tą sobie weźmiemy. Okej, i założymy na to. To. Jakieś takie będą pasowały, a takie też ładne. Będę musiała iść na czułenkę. Kupić czułenkę. Oki. I by były może różowe te rogi? Tak, są różowe. Playa. Ale chyba jednak będzie bardziej pasował. Nie wiem. Okej. Ale bez tych rogów już.
Już przepięknie teraz wyglądam. Dobra. Wojtuś. Dobrze, nie przejmujcie się moim bratem. On będzie tam gadał sobie. On będzie wszystko gadał i tyle. Wojtuś. Może jakąś animację na walentyneczki kupimy. Ja wczoraj kupowałam, ale to same. Ale może kupimy razem. To będzie chyba już koniec zaraz. Zobaczymy. Nie, to nie. To też nie. O nie, to jest przepiękne. Tą. To kupuję tą. Wydaję dla was. Okej. Kochani, dzięki, że mnie oglądacie. Ja już muszę kończyć, ale spokojnie. Dzisiaj jeszcze chyba będzie jakiś filmik, więc zapraszam do oglądania, bo kto wie, może będzie jakiś konkurs, bo się zastanawiam na rozdanie drip. Dobra, kochani, to pa pa!